Więc witam wszystkich bardzo serdecznie w części czwartej i tutaj już będzie ostatnia część, mianowicie lecimy po chyba wszystkich tytułach. Mogłem coś pominąć, ale raczej większość tytułów, jakie kiedykolwiek było ogrywane na tym kanale. Tak, tylko wiecie, przelecimy je w tle, zobaczymy. Znaczy w tle ja będę o niej gadał, coś tam powiem i tak dalej, ale mam nadzieję, że poświęcimy mało czasu na każdy tytuł i tak przeskoczymy faktycznie po wszystkich, bo jest ich sporo, tam chyba 68. Bardzo przepraszam, oczywiście wypadł mi klawisz, bo go sobie pociągnąłem delikatnie. Nie mogło przecież pójść wszystko bezproblemowo. Przecież jakby wyszło bezproblemowo, to bym nie był ja, nie? Dobra, lecimy. Seven Days to Die wielokrotnie, dużo razy ekipą, nie tylko sam. Assassin's Creed Odyssey. Odyssey jako tako nie nagrałem serii, ale nagrywam Los Atlantydy, cały czas jestem w trakcie. Assassin's Creed Origins nagrałem całą gierkę, bardzo serdecznie zapraszam do gameplayu, kto nie miał okazji obejrzeć. Syndicate, jedna z pierwszych gierek, jakie były nagrywane chyba na kanale, o ile dobrze kojarzę. No i była dobra. Assassin's Creed Valhalla, jeden z ostatnich pełnych gameplayów, gra jaką całą przeszedłem, nagrałem do niej nawet poradniki, zarąbista sprawa. Almighty Kill Your Gods, świetna gierka, dostałem do niej klucz z Keymailera, trochę w nią nawet pograłem. American Truck Simulator, gdzieś tam był dawno, dawno temu coś było grane, no ale może nawet do tego wrócimy, zobaczymy. Może będziecie chcieli jakąś grę z tych, które tutaj pokazuję, może będziecie chcieli, żebym do niej wrócił, nagrał coś z niej więcej i tak dalej. Ark Survival Evolved, zarówno sam, jak i w ekipie. Biomutant teraz nagrywam. W sumie miałem zamiar dzisiaj skończyć, no ale jakoś tak inne ważniejsze rzeczy wypadły. Shadow of Mordor, też dawno, dawno temu nagrywane, dawno, dawno temu ogrywane, robione w pełni. W pełni od A do Z nagrane, nie? Conan Exiles, no to też w ekipce. Counter-Strike, o Jezu, jak ja dawno w to grałem, w to jeszcze grałem z Myter na początku, jak miałem stary mikrofon i tak dalej. Cyberpunk 2077, no to mieliście pełny gameplay dość niedawno. Darkest Dungeon, gdzieś tam kiedyś próbowałem, skończyło się to tragicznie. Darksiders 3 przeszliśmy całe. Desolate, czyli ta gierka, którą ostatnio odpaliliśmy jako horror. Tragiczne jest tylko granie w nią. Destiny 2 była ogrywana fabuła. Tak wiem, fabuła w tej grze jest najmniej istotną rzeczą, ale ograłem fabułę tej gry. Przewinę muzyczką, bo się włączyła jakaś przytrzymana. Jeszcze gorsza. Serio? To będę musiał wyciąć.
Dobra, przewinięcie muzyczki zajęło mi jedyne chyba 30 sekund. Diablo 3 było ogrywane w przeróżnej formie, w przeróżnym różnym czasie, w przeróżnych ekipach. Po prostu gierka, która co jakiś czas wraca na ten kanał, więc fani znajdą coś tutaj dla siebie zawsze. Doom Eternal, przeszliśmy tą gierkę, naprawdę była dobra. Sorry za to, że w prawym dolnym rogu widać Activate Windows, go to Settings to Activate Windows, ale takiego screena po prostu gdzieś skądś ściągnąłem. To nie jest mój screen, zaznaczam, ściągnąłem go skądś. Dying Light The Following Enhanced Edition. Nagrany jest Dying Light u mnie na kanale w całej formie. Przejście podstawki, jak i również rozszerzenia, bez tych dodatków, Bozak Horde i tak dalej. Nie jestem aż takim nerdem. The Elder Scrolls Online troszkę było ogrywane, troszkę było grane. Fallout 4 był pełen gameplay nagrany, jeśli chodzi o fabułę. Fallout Shelter też pograliśmy troszkę w tą gierkę, jest genialna, ale nie miałem czasu, nie chciałem więcej czasu w niej spędzać, no bo są inne tytuły, które chciałem ograć. Far Cry 5, pełny gameplay znajduje się na kanale. Far Cry Primal, też chyba pełen gameplay znajduje się na kanale. To była naprawdę dobra część Far Cry'a, nie wiem czy nie nawet najlepsza. First Feudal, jeden filmik gdzieś tam z Keymailera. Gierka dobra, ale bez polotu. For Honor też coś tam się pojawiło. Fortnite trafił na ten kanał przez ratowanie świata i bodajże jakiś odcinek z ratowania świata nawet na tym kanale jest. Natomiast w grze trochę czasu spędziłem, jeśli chodzi o ratowanie świata, dlatego ją tutaj umieściłem. Going Medieval, gierka, która ostatnio trafiła na kanał jako jeden odcinek bety. No i nie mam dostępu dalej do gry, nie chcę wydawać na nią 81 zł, bo mam dużo innych tytułów do ogrania i jakbym nie miał, to bym ją kupił, bo wygląda na naprawdę dobrą, chociaż jeszcze sporo muszą w niej rozbudować. Ghost Recon Wildlands, no to widzieliście raczej, co jest z tego na kanale, coś tam powrzucane, takie losowe rzeczy i tak dalej, bo gierka jest bardzo trudna, żeby wrzucić pełno przejście i tak dalej, bo no, strasznie dużo tam rzeczy było do roboty, takich rozrzuconych gdzieś tam po mapie, wybijania ludzi i tak dalej. Grounded, pojawiło się parę odcineczków, miałem do tego dostęp z Xbox Game Passa na PC i gierka była ciekawa, no ale tak jak mówię, bez polotu. GTA 5 pełen gameplay podstawki, w online planuję jeszcze sporo pograć, jak na razie pograne było coś tam delikatnie. Hellpoint, pierwsza gierka, którą grałem w stylu Dark Soulsowym. A gierkę dostałem z Keymailera, też dość ciekawa. Trudno mi na jej temat coś powiedzieć, bo udało mi się pokonać chyba tylko dwóch albo dwóch bossów. Chyba tylko dwóch bossów.
Hero Park, świetna gra, polecam bardzo serdecznie, darmówka na telefony, pobierzcie sobie. Ja mam wersję na PC, która jest płatna na Steamie, ale też bardzo dobra, naprawdę bardzo, bardzo dobra. Ja się przy tej grze świetnie bawię. Nawet sobie ją codziennie zacząłem odpalać po to, żeby zrobić daily questy. Heroes of the Storm. Wiecie, że ja nagrywałem tą grę? Jak stworzyłem ten kanał w miarę przy początku tego kanału, to nagrywałem tą grę, grałem sobie przeciwko SI. AI, AI, SI. <laughs> Świetnie się bawiłem przy tym. House Flipper i Jezu, i jaka ta gra jest po prostu miła, przyjemna, prosta, wyluzowująca, no trudno inaczej ją opisać. Bardzo serdecznie polecam, jeśli ktoś chce sobie pooglądać, o co w tej gierce chodzi, to można sobie zerknąć na kanale. Jak ktoś chce pograć, tym bardziej ją polecam. Kepler, gierka, o której bardzo mało się słyszy, mało co kto w ogóle o niej słyszał, jeszcze mniej osób w nią grało, a jest naprawdę genialna, jeśli ktoś lubi styl Rimworlda i tym podobnych gierek, ale chciałby pograć własną postacią, a nie tam rozkazywać 10 ludziom. Legend of Keepers, dobra gra, ale nie mój styl. Mad Max, przeszliśmy całego od początku do końca, pokazałem całą fabułę, pokazałem nawet różnego rodzaju triki, rzeczy związane z różnymi rzeczami i tak dalej, więc no, cóż, widzieliście. Minecraft, no to chyba nic dodać, nic ująć, pojawiał się na kanale i pojawiać się będzie. Overwatch, chyba coś tam było, nawet chyba z Anią coś było. Project Zomboid genialne, ale tragiczne, jeśli chodzi o prowadzenie, o nagrywanie. Żeby was w to wciągnąć jako widza, to za mało się tam dzieje, żebym mógł tą grę nagrywać i jakbym mógł, to dosłownie, uwierzcie mi, grałbym tylko i wyłącznie w tą grę. Prawdopodobnie przez miesiąc albo 2 tygodnie, bo bym się znudził. Jak zwykle. <laughs> Rage 2, tragedia. Nie, to jest tragedia, nie polecam, odradzam. Nie, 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 nie. Tej grze mówimy serdeczne nie, przeszedłem ją tylko i wyłącznie dlatego, że obiecałem i tyle. Koniec, kropka. Nie. Red Dead Redemption, w końcu muszę skończyć fabułę tej gry, bo nie skończyłem. Mamy chyba 30 czy 50 odcinków i muszę to pociągnąć dalej. Seria będzie miała pewnie ze 150, a ja mam dopiero 30, więc sporo przed nami. Remnant from the Ashes. Coś w to graliśmy, nie było jakiegoś dużego przyjęcia, też gierka troszkę solsopodobna, ale za mało się działo na kanale wokół tej gry i zarzuciłem temat. Scrap Mechanic bardzo dobrze się u was przyjął, podoba się wam gierka, często do niej wracacie, widzę, że poradnik do tej gry jest po prostu oblegany przez was.
Więc mam nadzieję, że dalej tak będzie i może jeszcze coś tu pogramy, bo skoro widzę, że jest aż taki popyt na tą grę, no to czemu by nie? Chociaż sama w sobie gra, trzeba mieć naprawdę do nią dobrej ekipy, bo próbowałem z wieloma różnymi osobami i jest różnie. Przepraszam cię, Mikołaj, i przepraszam różne osoby, z którymi grałem, ale do tego musiałbym grać z ludźmi, którzy kminią to, chcą coś zrobić w jakiejś tam kolejności, a nie rozrzucić się i każdy swoje, każdy sobie rzepkę skrobie i tak dalej. Jednak w tej grze trzeba się skupić na jakichś priorytetach, wyznaczyć sobie coś i później można się bawić. Natomiast w survivalu trzeba sobie coś tam wyznaczyć i wtedy, i dopiero po dotarciu do jakiegoś tam punktu można się bawić. No dobra, lecimy dalej. Shadow of the Tomb Raider, przeszliśmy całą grę na PlayStation. Space Engineers coś tam pograliśmy, no ale to wiecie, jak to jest. StarCrafcik dwójeczka, nagrałem chyba dwie pełne kampanie. Stardew Valley, mam pograć z Sharkiem w tą grę, aczkolwiek już grałem sam, grałem z bratem, jest boska, jeśli ktoś lubi farmy i tym podobne rzeczy. Shadow of War, oh, przeszliśmy całą grę, jest bardzo dobra, ale uzyskanie drugiego zakończenia i spędzenie drugie tyle w grze, co normalne jej przejście gry, tylko i wyłącznie na grindowaniu. Arr, nie. Podziękowałem, nagrałem wam tylko, jak wygląda drugie zakończenie. The Crew, pojawiło się u mnie chyba 5 odcinków na kanale, jeszcze do tego dowalili mi prawa autorskie i tak dalej. Nie, podziękowałem za tę grę, wywaliłem ją. The Division, pojawiło się chyba pełne przejście fabuły tej gry u mnie na kanale. Była naprawdę bardzo dobra, fabularnie świetnie poprowadzona i szczerze chętnie bym wrócił do dwójeczki, tylko żebym miał z kim. The Forest, mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo godzin spędzonych w tej grze samemu, w koopie, w multiplayerze. Po prostu jak się dało, tak w tą grę grałem. Świetna, ale się przejadła. <laughs> Po prostu się przejadła, tak? Spędziłem w tej grze po prostu za dużo godzin robiąc te same rzeczy i mi się przejadła. They Are Billions. Za mało grałem w porównaniu do tego, jak bardzo gra mi się podoba, czyli to, co jest na tym kanale bardzo częste. Nie mam na tyle czasu, żeby grać w gry, które mi się zarąbiście podobają. A ta gra naprawdę ma zarąbisty potencjał i można się przy niej świetnie bawić. Trader Life Simulator, no taki symulator, no taki, no, widzieliście, fajny jest, nie jest najgorszy. Tak, zostało nawet w lewym górnym rogu znak jakiś, bo ściągałem na szybko ten miniaturkę. Ultimate Zombie Defense, pokazywałem wam gierkę ciekawa, przypomina takie starsze gierki albo gierki na telefon.
Valheim. Przeszliśmy sobie całą dotychczas dostępną część gry na naszym serwerze. I jak będzie się coś pojawiało, to myślę, że bez problemu zgram z powrotem ekipę, bo się świetnie bawiliśmy przy tej grze i pogramy w to razem. I jeśli by była taka możliwość, to nawet bym mógł nawet spróbować z inną ekipą albo z czymś, albo z innymi ludźmi w tą gierkę, bo jest naprawdę bardzo dobra. Ale też bardzo chętnie bym popróbował inne gry, bo jest dużo gierek w podobnym stylu. Wasteland 3 zaczęliśmy, próbowaliśmy, skończył mi się Xbox Game Pass i nie poszliśmy dalej. Może kiedyś będziemy kontynuować w zależności od odzewu od Was. Watch Dogs 2 też nigdy nie przeszedłem tej gry, a miałbym taką możliwość i chyba sobie ją nawet przejdę do końca, jeśli chodzi o nagranie po prostu całej fabuły. Watch Dogs Legion przeszliśmy całą gierkę, była dobra i na tym koniec. Bardzo mocne rozczarowanie jak dla mnie, nastawiłem się na coś dużo lepszego niż gra się okazała. Niestety. Wiedźmin 3, u mnie na kanale pojawia się tylko gameplay ani związany z tą grą, ja nic nie nagrywałem w tym kontekście, więc no, z mojej strony nie zobaczyliście Wiedźmina 3. Możemy kiedyś to zrobić, ale musielibyśmy, nie wiem, utrzymać standard z 30 wyświetleń pod każdym filmem, jak nie więcej, i jakiś tam łapek w górę i tak dalej, żeby to miało sens. Także to by było na tyle. To jest pełen przegląd gier, które pojawiały się na tym kanale. To jest pełen przegląd wszystkiego, co tutaj było. Trafiłem w pewnym momencie, jak przeglądałem kanał, na pierwszy film, jaki kiedykolwiek nagrywałem. Był to Dying Light i po prostu jak sam tam prowadzę ten kanał, jak sam prowadzę tam ten odcinek, to aż czasami żałuję, że teraz nie mam takiego podejścia jak wtedy. Dużo rzeczy tam na przykład spaprałem, ale było dużo rzeczy, które zrobiłem świetnie. I aż żałuję, że gdzieś to zgubiłem, gdzieś takie moje podejście do nagrywania i tak dalej w tym całym okresie tych 6 lat gdzieś się zgubiło. Bo parę rzeczy tam zrobiłem takich, które mi uświadomiły, że no jednak człowiek się zmienia cały czas. Dzięki wielkie wszystkim bardzo za uwagę, dzięki wielkie za to, że jesteście ze mną, dzięki wielkie za to, że jesteście na tym kanale, że bierzecie tutaj zarówno bierny, jak i czynny udział. I mam nadzieję, że zostaniecie, mam nadzieję, że jeszcze będziemy się świetnie bawić i będziemy ten kanał rozwijać i coś z tego kiedyś będzie. Może nawet jakoś szybciej, może uda się zrobić jakiś taki boom. Fajnie by było. No, tymczasem z tej strony był niepopularny dawniej shadowgxt, jeszcze niektórzy pamiętają, jak się tak nazywałem, jak taki pseudonim w internecie używałem, no ale jest ich mało, jest ich niewielu, ale się pojawiają, dalej są między nami, tacy ukryci.
Dobra, tyle. Dzięki wielkie. Bye. Jak trafiliście tutaj na ten filmik akurat, no to możecie zawsze zostawić łapkę w górę, subskrypcję i możecie zostać na dłużej. Możecie ogarnąć któreś serie, które wam pokazywałem, albo możecie napisać, co byście chcieli zobaczyć. Bardzo chętnie coś nagram, to co wam będzie odpowiadało, jeśli tylko faktycznie będziecie to oglądać i będziecie to chcieli. Bye!